Szanowni Państwo, dlaczego jestem dobrą kandydatką do Parlamentu Europejskiego? Jestem menedżerką do spraw zrównoważonych finansów w Europejskiej Grupie Bankowej. Mam wieloletnie doświadczenie pracy w międzynarodowych przedsiębiorstwach. Mam doświadczenie samorządowe. Byłam radną gminy Wiązowna kadencji 2014-2018, przewodniczącą Komisji Budżetowej, członkinią Komisji Inwestycyjnej. Potrafię pracować w różnorodnych zespołach. Prowadzę badania i piszę pracę doktorską z nauk o polityce publicznej, obszar badawczy, polityka innowacyjna i polityka zrównoważonego rozwoju. Zgłosiłam rozdział mojej pracy doktorskiej w konkursie naukowym posła do Parlamentu Europejskiego profesora Jerzego Buzka i wygrałam ten konkurs, dzięki czemu artykuł ten znajdzie się w monografii naukowej w wydawnictwie naukowym indeksowanym na liście ministerialnej oraz wystąpię na międzynarodowej konferencji naukowej. Znam procedury i przepisy unijne. Potrafię pozyskiwać granty. Udało mi się pozyskać kilka z obszaru kultury, innowacji społecznych i nowych technologii. Prowadzę wykłady na tematy związane ze zrównoważonym rozwojem na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu oraz w Wyższej Szkole Bankowej Merito w Warszawie. Należę do Forum Zrównoważonego Rozwoju Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Działam w Zespole do Spraw Programów Publicznych i Środowisk Gospodarczych Związku Banków Polskich. Potrafię myśleć krytycznie, negocjować i otwarcie komunikować swoje racje, także w językach Unii Europejskiej. W trakcie spotkań z państwem najczęściej padało pytanie o kwestie klimatyczne. Jestem za mającymi sens działaniami prośrodowiskowymi, ale zdecydowanie sprzeciwiam się wprowadzanym bez debaty publicznej rozwiązaniom siłowym, które mają przymusowy charakter. Sprzeciwiam się próbom stworzenia z Unii Europejskiej państwa unitarnego. Członkowie Unii powinni zachować prawo weta, będące gwarancją, by nie były im narzucane bezsensowne ideologie. Będę zabiegać o to, by Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej i wynikające z niej prawa miały pierwszeństwo przed prawem unijnym. Mieszkańcy Warszawy oraz powiatów otwockiego, piaseczyńskiego, pruszkowskiego, grodziskiego, legionowskiego, nowodworskiego, wołomińskiego i warszawskiego zachodniego. Proszę o Państwa głos 9 czerwca. Aleksandra Agnieszka Rutkowska, numer 8 na liście numer 3.